Księga Ezechiela, rozdział 5. A ty, synu człowieczy, weź sobie ostry miecz, użyj go jako brzytwy i ogól nim głowę i brodę. Potem weź sobie wagę i rozdziel włosy. 1/3 część spal w ogniu w środku miasta, gdy dni oblężenia się dopełnią. Potem weź drugą część i potnij ją mieczem dokoła, a trzecią część rozrzuć na wiatr, a ja wyciągnę miecz za nimi. I weź z nich nieco i zawiąż je w połach swojej szaty. Także z tych weź jeszcze kilka i rzuć je w środek ognia i spal je w ogniu. Z tego wyjdzie ogień na cały dom izraelski. Tak mówi Wszechmocny Pan. Tak jest z Jeruzalemem. Umieściłem je pośrodku narodu, a dokoła niego kraje. Lecz ono sprzeciwiło się moim prawom gorzej niż narody i moim przykazaniom bardziej niż kraje sąsiednie, gdyż wzgardzili moimi prawami i według moich przykazań nie postępowali. Dlatego tak mówi Wszechmocny Pan. Ponieważ sprzeciwialiście się bardziej niż narody dokoła was, nie postępowaliście według moich przykazań i nie wykonywaliście moich praw, nie wykonywaliście nawet praw narodów sąsiednich, dlatego tak mówi Wszechmocny Pan. Oto również ja wystąpię przeciwko tobie i na oczach narodów dokonam moich sądów pośród ciebie. I z powodu wszystkich twoich obrzydliwości dokonam na tobie czegoś, czego jeszcze nie uczyniłem i czego już nigdy nie uczynię. Dlatego ojcowie jeść będą swoich synów pośród ciebie, a synowie jeść będą swoich ojców. I wykonam na tobie wyroki i rozproszę na wszystkie strony wszystko, co po tobie zostanie. Dlatego jako żyję, mówi Wszechmocny Pan, ponieważ moją świątynię splugawiłeś wszystkimi swoimi ohydami i wszystkimi swoimi obrzydliwościami, dlatego również ja odrzucę cię. Moje oko nawet nie drgnie i także ja nie będę miał litości. 1/3 z ciebie pomrze od zarazy i zginie pośród ciebie z głodu, a 1/3 padnie od miecza wokoło ciebie, a 1/3 rozrzucę na wszystkie strony i miecz za nimi wyciągnę.
Potem ustanie mój gniew, a uspokoję moją zapalczywość na nich i pokrzepię się. Wtedy poznają, że ja, Pan, przemawiałem w żarliwości, gdy na nich swój gniew wywierałem. I zrobię z ciebie ruinę i przedmiot hańby wśród sąsiednich narodów na oczach każdego przechodnia. I staniesz się przedmiotem hańby i szyderstwa, przestrogą i postrachem dla sąsiednich narodów, gdy dokonam nad tobą sądów w gniewie i zapalczywości i w srogich karach. Ja, Pan, powiedziałem. Wypuszczę na was zgubne strzały głodu, które będą niszczycielkami wysłanymi na was przeze mnie, aby was zgubić, a nadto ześlę na was głód i uszczuplę zapasy chleba. I ześlę na was głód i dzikie zwierzęta, aby uczyniły was bezdzietnymi. Zaraza i przelew krwi przejdą pośród ciebie i sprowadzę na ciebie miecz. Ja, Pan, powiedziałem. Księga Ezechiela, rozdział 6. I doszło mnie słowo Pana tej treści. Synu człowieczy, zwróć swoje oblicze ku górom izraelskim i prorokuj przeciwko nim i mów: Góry izraelskie, słuchajcie słowa Wszechmocnego Pana. Tak mówi Wszechmocny Pan do gór i pagórków, do strumyków i dolin. Oto ja sprowadzę na was miecz i zniszczę wasze świątynki na wzgórzach. I spustoszeją wasze ołtarze, rozbite będą wasze ołtarze kadzidlane i położę waszych zabitych u stóp waszych bałwanów. I pokładę trupy synów izraelskich u stóp ich bałwanów i porozrzucam wasze kości dokoła waszych ołtarzy. Wszędzie, gdzie mieszkacie, będą miasta spustoszone i świątynki na wzgórzach opustoszeją. Także wasze ołtarze będą spustoszone i zniszczone. Wasze bałwany będą rozbite i znikną. Wasze ołtarze kadzidlane rozbite w kawałki, a wasze roboty unicestwione. A zabici będą leżeć wśród was i poznacie, że ja jestem Pan. Lecz pozostawię wam przy życiu niektórych, którzy ocaleją od miecza pośród narodów, gdy was rozproszę po krajach. Wtedy ci z was, którzy ocaleją, będą mnie wspominać wśród narodów, do których zostali uprowadzeni, i skruszę wszeteczne ich serce, które odwróciło się ode mnie, i oślepię ich oczy, które zalotnie spoglądały na ich bałwany.
I poczują wstręt do samych siebie z powodu złych czynów, które popełnili przez wszystkie swoje obrzydliwości. I poznają, że ja jestem Pan i że nie nadaremnie mówiłem, że sprowadzę na nich to nieszczęście. Tak mówi Wszechmocny Pan. Klaśnij w dłonie, tupnij nogą i powiedz: biada wszystkim złym ohydom domu izraelskiego, które padną od miecza, głodu i zarazy. Kto jest daleko, umrze od zarazy, a kto jest blisko, padnie od miecza. Kto pozostanie i uchowa się, umrze z głodu. Tak wywrę na nich swój gniew. I poznacie, że ja jestem Pan, gdy ich pobici będą leżeć wśród swoich bałwanów, wokół ich ołtarzy na każdym wyniosłym wzgórzu, na wszystkich szczytach górskich i pod każdym zielonym drzewem i bujnym terebintem, w miejscu, gdzie ofiarowali miłą woń swoim ohydom. Wyciągnę swoją rękę przeciwko nim i uczynię kraj straszliwym pustkowiem, od pustyni aż do Rybli, wszędzie, gdzie mieszkają, i poznają, że ja jestem Pan. Przypowieści Salomona, rozdział 22. Nie przesuwaj dawnej granicy, którą ustalili twoi ojcowie. Gdy widzisz męża biegłego w swoim zawodzie, to może on być w służbie u królów, a nie będzie w służbie u ludzi podłych. List świętego Pawła do Efezjan, rozdział 6. Dzieci, bądźcie posłuszne rodzicom swoim w Panu, bo to rzecz słuszna. Czcij ojca swego i matkę, to jest pierwsze przykazanie z obietnicą, aby ci się dobrze działo i abyś długo żył na ziemi. A wy, ojcowie, nie pobudzajcie do gniewu dzieci swoich, lecz napominajcie i wychowujcie je w karności dla Pana. Słudzy, bądźcie posłuszni Panom na ziemi, z bojaźnią i ze drżeniem w prostocie serca swego, jak Chrystusowi. Nie pełniąc służby dla oka, jakobyście chcieli ludziom się przypodobać, lecz jako słudzy Chrystusowi, którzy pełnią wolę Bożą z całej duszy, służąc dobrą wolą jako Panu, a nie ludziom, wiedząc, że każdy, czy niewolnik, czy wolny, otrzyma od Pana zapłatę za to, co dobrego uczyni.
A wy, panowie, postępujcie względem nich tak samo. Zaniechajcie groźby, wiedząc, że zarówno wy, jak i oni mają Pana w niebie i że On nie ma względu na osoby. W końcu, bracia moi, umacniajcie się w Panu i w potężnej mocy Jego. Przywdziejcie całą zbroję Bożą, abyście mogli ostać się przed zasadzkami diabelskimi. Gdyż bój toczymy nie z krwią i z ciałem, lecz z nadziemskimi władzami, ze zwierzchnościami, z władcami tego świata ciemności, ze złymi duchami w okręgach niebieskich. Dlatego weźcie całą zbroję Bożą, abyście mogli stawić opór w dniu złym i dokonawszy wszystkiego ostać się. Stójcie tedy, opasawszy biodra swoje prawdą, przywdziawszy pancerz sprawiedliwości i obuwszy nogi, by być gotowymi do zwiastowania Ewangelii pokoju. A przede wszystkim weźcie tarczę wiary, którą będziecie mogli zgasić wszystkie ogniste pociski złego. Weźcie też przyłbicę zbawienia i miecz ducha, którym jest Słowo Boże. W każdej modlitwie i prośbie zanoście o każdym czasie modły w duchu i tak czuwajcie z całą wytrwałością i błaganiem za wszystkich świętych i za mnie, aby mi, kiedy otworzę usta moje, dana była mowa do śmiałego zwiastowania Ewangelii, dla której poselstwo sprawuję w więzach, aby ją mógł z odwagą zwiastować, jak to czynić winienem. O wszystkim zaś, żebyście i wy wiedzieli, co się ze mną dzieje i co porabiam, powiadomi was Tychikus, umiłowany brat i wierny sługa w Panu, którego posłałem do was właśnie po to, abyście dowiedzieli się o tym, co się z nami dzieje i aby pocieszył wasze serca. Pokój niech będzie braciom i miłość wraz z wiarą od Boga Ojca i Pana Jezusa Chrystusa. Łaska niechaj będzie ze wszystkimi, którzy miłują Pana naszego Jezusa Chrystusa miłością niezniszczalną. Amen.